Hello Homla! Tu Kamila Szczawińska, zapraszam Was do mojego domu. Miejsce, w którym się znajdujemy, jest dla mnie bardzo wyjątkowe. Jest to miejsce, z którego pochodzę. Całe moje dzieciństwo spędziłam w okolicznym <laughs> lesie i tutaj właśnie się wychowywałam, tutaj chodziłam do szkoły, tutaj za płotem mieszkają moi rodzice. To jest miejsce, gdzie wszyscy czują się swobodnie, gdzie każdy ma swój pokój, każdy ma dużo miejsca na wszystkie swoje sprawy, na wszystkie swoje rzeczy. Dom, w którym jednoczy się nasza rodzina, w którym spędzamy święta, dom, w którym bardzo często przebywają nasi przyjaciele i przyjeżdżają na całe dnie i nie chcą stąd wyjeżdżać, bo jest im tak dobrze. Ale jest to takie miejsce rzeczywiście, w którym czuję się najlepiej, w którym odpoczywam, kocham naszą Hiszpanię, lubię Warszawę, ale tutaj jest mi najlepiej. Mam swoje zaprzyjaźnione stragany z owocami, mam tutaj swój kurnik, blisko są moje konie, moje najlepsze przyjaciółki mieszkają w miejscowości obok, więc to wszystko jest takie naturalne, niewymuszone, takie moje prawdziwe życie, w którym ja jestem w 100% sobą, nikogo nie udaję i nie muszę tego robić. Bardzo często idziemy rano zanieść resztki jedzenia, wszystkie organiczne odpady, które nazbieraliśmy z całego dnia. W zamian dostajemy jajka i potem robimy świeże omlety. Lubimy właśnie być częścią naszej wsi, naszego <laughs> lasu. Mamy wspaniałe relacje z sąsiadami, z osobami tutaj, z którymi chodziłam do szkoły kiedyś, jakby z każdym życzliwie. Ja jestem Kamilą tutaj stąd <laughs> i dla nikogo to nie ma większego znaczenia, co ja robię w pracy, bo modeling i ten cała część show biznesowa to jest tylko i wyłącznie moja praca i ja to dokładnie tak traktuję. To jestem szczęśliwa, dumna z moich osiągnięć w pracy, ale dalej to jest tylko praca i jakby nigdy nie chciałam, żeby to, co robię, determinowało spojrzenie innych ludzi na mnie, że oni patrzyli na mnie przez pryzmat o Kamila modelka, tylko nie Kamila mama, Kamila koleżanka z klasy. Kocham jednoczyć wszystkich przy stole <laughs> i uwielbiam, jak wszyscy są najedzeni, bo to znaczy, że są szczęśliwi, przynajmniej w naszej rodzinie. Bardzo dużą wagę przywiązuję do tego, jak te posiłki są przyrządzone, z kim je jemy. Jedzenie jest naszym stylem życia, można tak powiedzieć. Mamy wszyscy bardzo dobrą relację z tym jedzeniem. Kochamy jeść, kochamy celebrować te wspólne chwile przy stole.
Ja gotuję, robię przetwory, właśnie jestem w trakcie robienia konfitur z truskawek. Za chwilę już będziemy robić ogórki. Jesienią suszę grzyby, robię grzybki w occie. Zwierzęta są wszędzie w naszym domu. Bardzo kochamy ludzi, lubimy ludzi, którzy lubią zwierzęta. Moja mama od zawsze była właśnie wielbicielką zwierząt i taką walczącą o ich prawa i o ratowanie zwierząt. Ja jestem identyczna. Moje córki i mój syn są również tacy sami, więc jestem z tego bardzo dumna. W moim domu jest bardzo dużo drewna. Wszystko wzięło się od więźby dachowej, którą mój tata mnie namawiał, żebym koniecznie ją zasłoniła, bo będą utraty ciepła i tak dalej. Ja mówię, nie, to jest najładniejszy element w tym domu i na pewno ta więźba dachowa zostaje. W mojej sypialni jest bardzo dużo drewna i na ścianach, i na suficie. Trochę bałam się, jaki będzie efekt, ale jestem zachwycona i tym, że się budzę w tej mojej takiej drewnianej jaskini z tym ogromnym oknem. To była inspiracja po naszej podróży do Austrii. Mieszkaliśmy w domku górskim takim właśnie i on był bardzo podobnie wyglądał i starałam się, żeby tutaj właśnie było tak domowo, ciepło. Drewno jest takim elementem, do którego pasuje wszystko później. Można ładne koce dobierać, ładne kanapce, lodówki, wszystko nagle wygląda tak domowo, przyjemnie. Latem całe nasze życie przenosi się do ogrodu. To jest takie moje ukochane miejsce. Oprócz tego, że my korzystamy z tego tarasu namiętnie, kochamy naszą poranną herbatę albo kawę właśnie wypić sobie rano z widokiem na ogród, na tę ciszę, spokój, kiedy jeszcze ten dom nie rusza, <laughs> jeszcze wszyscy śpią i ja sobie mogę chwilę posiedzieć w takiej ciszy, właśnie w takim błogostanie. Homla, było mi bardzo miło, że wpadliście do mojego domu i do zobaczenia wkrótce. Pa!